Cześć, witajcie w hotelu Roseland. Opowiem wam o tym hotelu parę ciekawych informacji. Przede wszystkim bardzo mi się podoba fakt, że wisi tutaj polska flaga. Jest to rzadko spotykane za granicą, żeby gdzieś polska flaga wisiała. Jeśli chodzi o roślinność, jest dosyć spora. Wejdziemy teraz do recepcji hotelu. Tam zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Odnośnie pilotów do klimatyzacji. Temperatura wynosi dwadzieścia siedem stopni, a klimatyzacji nie chcą dać, bo nie. Tłumaczą, że dla nich jest zimno, ale co mnie to obchodzi, że kierownikowi hotelu jest zimno. Tablica ogłoszeń. Bar jest w tej chwili nieczynny, jeszcze nie ma godziny jedenastej, dlatego to gdzieś przed chwilą jeszcze jest nieczynne. W basenie mamy dosyć dużo naleciałości po wichurze. Zresztą cały, przez cały pogląd brudny, powiem szczerze.
Pokoje ekonomiczne. Tak, to właśnie tutaj są pokoje ekonomiczne. Natomiast zwykłe pokoje mieszczą się na górze i na dole z balkonem. Później wam pokażę jeszcze pokój, jak wygląda i boisko. W tej chwili wam właśnie pokażę te boisko, o którym mówiłem, i schody, które prowadzą na górę właśnie do mojego pokoju. To jest to piękne boisko, które jest już czynne, wyremontowany. Kalimera. Mamy łazienkę, ok, którą mamy do dyspozycji w hotelu Roseland. Wszystko ładnie, pięknie, gdyby woda chociaż przez cztery dni, jak tutaj jestem, leciała raz ciepła. <laughs> Ponoć rano jest ciepła, a później to nie wiadomo. Widzieliście może zbiorniki, te, które kręciłem, jak byłem na basenie, na dachu? Właśnie w nich jest ciepła woda, która się nagrzewa podczas wysokiego nasłonecznienia. No i później jest jej tylko tyle, ile zostało w zbiorniku. Dobrze, teraz pokój. Łóżka, jak widzicie, dwa. Dosyć ładne. Co do łóżek nie mam większych pretensji. Telewizor, obraz oraz taras. Taras bardzo fajna rzecz, dosyć duży, z widokiem na basen. W dalszej perspektywie widzimy tutaj góry oraz pobliski supermarket. Także jak się przyjrzycie, widać jeszcze kozy. <laughs> Chciałem jeszcze dodać, że śniadania są bardzo monotonne, nudne, tak samo jak reszta posiłków. W tej chwili idziemy do kibla za barem. Chcę wam pokazać parę rzeczy. Tak, to jest to, co myślicie. Mhm, dokładnie tak, tutaj nie ma kogo. Porażka w całości. No cóż. Jeszcze. O. Tak, właśnie on na was czyha w kiblu.
Kucyk i domek dla dzieci, który jest naprawdę bardzo, bardzo fajny, jak widzicie. To jest właśnie atrakcja dla dzieci. W sumie wszystkie. Tam jeszcze gdzieś daleko jest dżownica mała, <laughs> którą bym zastanowił się, czy bym pozwolił się mojemu kotu w niej bawić. Tak naprawdę, jak widzicie, jest bardzo, bardzo ubogo tutaj. Basen jeden jest podświetlany, fajnie to wygląda. Natomiast brodzik niestety nie jest już. Więc uważajcie, żeby na niego nie wpaść, jeżeli tutaj przyjedziecie.